Ty nie robię, ty weź się za robotę, ty zobaczysz, będziesz w supermarkecie pracował, czytamy w raporcie sędziego po meczu piłkarskim. Tymi słowami, powszechnie uważanymi za piłkarskie, zwrócił się w miniony weekend do sędziego trener drużyny po meczu. W trakcie meczu sędzia od kibiców usłyszał, co też napisał w raporcie, ty asie, baranie, ty nale. Był to mecz dwunastolatków. Już pal licho trenera, ale wiecie, tatusiowie na meczach swoich synów to jest dopiero zjawicho. Robiłem trochę w piłce i parę razy byłem świadkiem naocznym i nausznym. I nausznym. Nie wiadomo, co się dzieje, ale wystarczy, że na co dzień spokojny mężczyzna stanie przy boisku, gdzie gra jego dzieciak, a puszczają mu zwieracze rzeczywistości. Sfaulował Marcina sędzia, oczy se w dupę wsadziłeś? Marcin, nie tak do przodu, pod biciem, słyszysz, co się do ciebie mówi? Ta, mówi. Czego nie odegrałeś mojemu Marcinowi, palancie lony? Nie mów na mojego syna palant, ty uju. <coughs> Prawie cytaty. Byłem kiedyś świadkiem bójki tatusiów synków z tej samej drużyny podczas meczu. Widziałem, jak ojciec biegł na boisko drąc się jak opętany z żyłami na wierzchu po tym, jak syn strzelił gola. No jedyne, co tatuś osiąga, tak się zachowując, to obciach, jaki robi dziecku i zniechęca go do gry. Ileż my talentów piłkarskich straciliśmy przez dopingujących tatusiów, których w dobie kontuzji Milika są nam tak potrzebne. Znaczy talenty, nie tatusie. Dobrze, jaka jest na to rada? Nie ma. Taka jest piłka.